Cześć. Na pewno nieraz zauważyliście, że jak dochodzicie do swojego pięknego iglaka na działce, zieloniutkiego, no, ewentualnie zielono-żółtego, to w środku pędy są brązowe. Są brązowe pędy i wygląda tak, jakby zamierały. Ja jestem tutaj akurat obok jałowca chińskiego stricta. No i właśnie, nie dotyczy to tylko jałowców, ale ogólnie wszystkich iglaków. Obok zaraz jest tuja i jest dokładnie to samo zjawisko. Igły w środku zamierają i po prostu opadają. Dlaczego tak się dzieje? Jest kilka powodów i dzisiaj w tym materiale postaram się rozwiać różne wątpliwości. Pierwsza, taka najczęściej występująca przyczyna jest taka, że roślina, niezależnie czy to jest tuja, czy to jest jakaś odmiana jałowca, czy to taki pospolity, czy jakiś taki bardziej szlachetny, po prostu zrzucają co dwa trzy lata stare igły. Także to jest pierwsza przyczyna. Druga przyczyna, która najczęściej występuje, ma związek z niedoborem słońca. Zobaczcie tutaj. Jestem przy Blue Arrow. Tak on się tutaj prezentuje. I na tym przykładzie tutaj dość nieźle to widać. Zobaczcie, od spodu, gdzie ta roślina tego słońca ma już mniej, faktycznie igły zaczynają brązowieć. Ale gdy pojedziemy sobie wyżej, no to sytuacja jest już zupełnie inna. Widać tutaj świeże przyrosty, także ona tutaj się w środku zazieleni, chociażby tu. Zobaczcie, jaki ładny pęd. Ona cały czas tutaj puszcza. No ale ty to może idź sobie. Roślina cały czas puszcza, ponieważ ma tutaj więcej słońca, ma większy dostęp do światła słonecznego. Tu już obok jest posadzony jałowiec Goldcon.
Tutaj jest ten nasz Blue Arrow. I spójrzcie, taka nieduża roślina o bardzo zwartym pokroju i środek jest brązowy. Inny przykład. Również jestem przy jałowcu Blue Arrow. Z pnia zostały usunięte pędy. Te pędy były na tyle rozłożyste, że przysłaniały światło tutaj temu, tej płożącej tui. Także tak to wygląda. Również kolejna oznaka braku dostępu do wystarczającej ilości światła słonecznego. Kolejny powód, dla którego nasze iglaki w środku mogą zacząć brązowieć, to zbyt gęste nasadzenie. Zwykle jest tak, że sadzimy rośliny małe do naszego ogrodu, one z czasem rosną. Ja mam tutaj w tym miejscu posadzone cztery iglaki, które bardzo ładnie prezentowały się, gdy były małe. Zobaczcie jednak, co się porobiło teraz. Tutaj mamy jodłę koreańską, dość duża. Tam z tyłu jest jeszcze sosna żółta. I idziemy zajrzeć do środka, jak to teraz wygląda. Zobaczcie. Tutaj od tej strony iglak jest zielony, ale ta strona, która sąsiaduje z tą rośliną, no to już jest brązowa. Tutaj również widać, że ten iglak przerzedził się, a tutaj z kolei ten ma tego dostępu do światła naprawdę bardzo mało, ponieważ jest no, dość porządnie zacieniony. I zobaczcie, tylko góra jest zielona. Mniej więcej od tego poziomu, gdzie jest więcej prześwitu, czubek jest zielony. Pokażę Wam jeszcze jeden przykład świadczący o braku do wystarczającej ilości światła słonecznego na przykładzie tych dwóch świerków. Po lewo mamy świerk konika, a tutaj świerk White Daisy. Bardzo ciekawe świerki tak swoją drogą. Zwykle każdy przygodę z ogrodem zaczyna właśnie od koniki. Wyglądają całkiem nieźle, dopóki nie pójdziemy z ich drugiej strony.
Zobaczcie, co tutaj się dzieje. White Daisy. Tutaj jeszcze jakieś pojedyncze gałęzie ma, są pędy. Tutaj wygląda tutaj gorzej to, to miejsce. Natomiast klasyczna konika praktycznie straciła połowę igieł. Także ta strona, tutaj mamy zaraz obok sąsiedztwo jałowca, ta strona jest praktycznie pozbawiona igieł. O, teraz to dobrze widać. Pół praktycznie świerku zniknęło. Jest jeszcze jeden powód, dla którego iglaki mogą tracić igły od środka. Często temu również towarzyszy opadanie dolnych pięter gałęzi. Ja tutaj jestem teraz przy jodle koreańskiej. Jak widzicie, od samej ziemi jest ona zieloniutka. Także przy tym gatunku nic takiego się nie dzieje, a roślina jest już dość duża i co za tym idzie dojrzała, bo ma ona około piętnastu lat. Ale zupełnie inaczej sytuacja wygląda w przypadku świerków pospolitych na przykład. Też dość duże, około dziesięcioletnie. I jak widzicie, one tutaj ze środka pogubiły igły. Praktycznie są tutaj również pędy pozbawione tych igieł. Tu na przykład igieł brak, dopiero tak od połowy tej gałązki mamy igły. No i z czasem, jak będą one starsze, również zaczną gubić tutaj te dolne gałęzie, ponieważ one będą po prostu zamierały. Tak jak tutaj widzicie, jest gałązka, która jest praktycznie uschnięta. Także myślę, że są to wszystkie główne powody, dla których nasze iglaki mogą zrzucać igły wewnątrz krzaku. Oczywiście mamy też takie zjawisko jak brązowienie i zrzucanie igieł na początkach pędów. Chodzi o to, że tutaj początek pędu robi się brązowy, no i zamiera. Ale jest to zupełnie inny temat, znacznie dłuższy, na zupełnie inny odcinek. Tymczasem Wam dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!